Gadu Gadu, Centrum Terapeutyczno-Rehabilitacyjne Alicja Bosak, funkcjonuje na rynku lokalnym i regionalnym od 2008 roku. Jej właścicielka zaczynała od prowadzenia jednego gabinetu logopedycznego. Obecnie firma prowadzi kilkanaście placówek, m.in. w Biłgoraju przy ulicy Ogrodowej i Długiej, w Zamościu, Szczebrzeszynie, Tomaszowie Lubelskim czy Janowie Lubelskim. Wśród nich żłobek, przedszkola, poradnie logopedyczne, ośrodki rehabilitacji dziennej dla dzieci i dorosłych oraz poradnie psychologiczne. Na uwagę zasługują m.in. Dzienny Ośrodek Rehabilitacji Słuchu i Mowy, Dzienny Ośrodek Rehabilitacji Dzieci z Zaburzeniami Wieku Rozwojowego, Ośrodek Pomocy Psychologicznej i Psychoterapeutycznej dla Dzieci i Młodzieży, Dzienny Ośrodek Terapii Uzależnienia od Alkoholu, Zespół Leczenia Środowiskowego czy Poradnia Zdrowia Psychicznego dla Dzieci i Młodzieży. Wszystkie placówki wyposażone są w nowoczesny sprzęt, a terapie i poradnictwo prowadzone są w oparciu o postępowe metody pracy z dziećmi i dorosłymi.